Prawda? Bo to, to zupełnie.
Tak, no czasy się zmieniają.
Bardzo ładne nazwisko. Panie mecenasie, ja muszę tak dopytać, no jeśli pseudonim artystyczny to dla nas za mało, gryzie nas to nazwisko, męczymy się z nim, chcemy je zmienić. Tylko ten wiek już nam też po, po, pozwoli iść dalej. Okej, jesteśmy dorośli. Co my w takim razie możemy zrobić? Jakich argumentów możemy użyć?
Jezu, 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 przepraszam.
Coś się wydarzyło na naszym planie.
E,
Nasz kolega potrzebuje pomocy za kamerą.
Jezu, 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 nie wiem, ja muszę... Ja... E, wezwijmy pogotowie, wezwijmy pogotowie, wezwijmy.
Przepraszamy Państwa najmocniej. Przepraszamy na chwilę.
Czy e, e, wiesz, co się dzieje? Widzi, co się stało? Ale poczekaj, może lepiej leż, wiesz? Lepiej u, e, połóżmy go. Jezus, ale po, wiesz to, nie wiem, czy dobrze jest wstawać, wiecie? Mi się wydaje, że dobrze jest położyć się. Połóżmy się na chwilę.
Szanowni Państwo, przepraszamy najmocniej. Musimy na chwilę przerwać naszą audycję z racji tego, że naszemu koledze na planie wydarzyła się krzywda. Poprosimy o materiał o Powstaniu Warszawskim. Do wspomnienia o, powst- o wybuchu Powstania Warszawskiego jeszcze będziemy wracać. Drodzy Państwo, nasz program jest na żywo. To jest program, który jest nieprzewidywalny. Przed chwilą nasz kolega, operator kamery, źle się poczuł. Na szczęście sytuacja jest opanowana, czuje się lepiej. Wezwaliśmy już karetkę, która do nas dociera. Dlatego też kontynuujemy naszą audycję, nasz program. Z nami w kuchni